Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej wideo recenzji w ehardware.pl. Dziś na warsztat pójdzie SteelSeries Kana, limitowana edycja poświęcona grze Dota 2. Myszy tej używałem przez bardzo długi okres czasu, dlatego że już trochę u nas jest. Zdążyłem się do niej bardzo dobrze przyzwyczaić. Zwrócimy uwagę na detale. W tej limitowanej edycji sprzedawana jest mysz razem z podkładką. Wyciągniemy obie te rzeczy i obie Wam pokażemy. Także nie ma co zwlekać, tylko przejdźmy do unboxingu. W środku znajdziemy samą mysz oraz podkładkę. Wbrew pozorom nie wygląda ona wcale banalnie. Mamy na niej nadrukowane dużo logo Dota 2, tutaj logo producenta Valve i oprócz tego na całej powierzchni podkładki znajduje się taka przyjemna fakturka. Wygląda to bardzo ciekawie i zdecydowanie podkładka ta nie należy do zwyczajnych. Zajmijmy się teraz samą myszą. Jak każdą recenzję zaczniemy od końca, czyli od wtyczki. Tutaj nic zaskakującego, zwykła wtyczka od SteelSeries. Wtyk nie jest pozłacany. Dalej kabel. Raczej standardowy, nie jest jakiejś imponującej grubości, nie jest powlekany. Jednak nie miałem kłopotu z tym, żeby mi się plątał. No i dalej sama mysz. Skromna w przyciski, dlatego że raczej do Doty nie potrzebujemy aż tak dużej ilości przycisków. Mamy przycisk do zmiany profilu, jak w każdej myszce od SteelSeries ostatnio. Naciśnięcie rolki, która jest dodatkowo podświetlana. Do dyspozycji oczywiście jeszcze dwa główne przyciski, które znajdujemy w każdej myszce oraz po jednym na każdym z boków myszy. Design myszki jest prosty. Nie zostały użyte raczej jakieś mocniejsze tworzywa do stworzenia tej myszki. Całość jest raczej taka mocno, mocno plastikowa i nie sprawia zbyt dobrego wrażenia. Jednak nie ma kłopotu z komfortem używania. Na boku na początku wyczuwalna była taka lekka fakturka, jednak z czasem już nawet teraz mi się wytarła i po prostu nie było to zbyt trwałe rozwiązanie. Pod spodem znajdziemy oczywiście teflonowe ślizgacze oraz optyczny sensor pracujący na częstotliwości 1600 CPI. Co do specyfikacji, to mysz mierzy z prędkością 3600 klatek na sekundę. Przyspieszenie wynosi 30 G, natomiast tak jak już chyba w każdym sensorze u SteelSeries, mysz podniesiona na wyżej niż 2 mm odcina nam się od podłoża i nie możemy sterować. Jest to bardzo dobry wynik i sprawia to, że unikamy jakichś niepowołanych ruchów naszego kursora, dlatego że sygnał zostaje w porę odcięty. Jeśli chodzi o wygląd myszy, to raczej wygląda to jak taka zwykła kana. Tutaj na dole mamy tylko to logo, no i wersja kolorystyczna jest nieco inna. Ciekawie wygląda podświetlenie, które jest możliwe tutaj za sprawą sensora optycznego, który wysyła czerwoną wiązkę. Ta czerwona wiązka natomiast oświetla cały spód myszy, dzięki czemu mamy bardzo ciekawy efekt wizualny z takim podświetleniem. Do tego podświetlana jest rolka, więc nie wygląda to aż tak źle. Jednak wydaje mi się, że te kolory plastiku, z którego została wykonana ta mysz, są nieco zbyt szare, ugrzecznione. Można by było tutaj użyć trochę więcej koloru. Jeśli chodzi o używanie myszy w praktyce, to używałem jej z przyjemnością, a to dlatego, że ma tylko dwa boczne przyciski, nie przeszkadzało mi to w żaden sposób. Jednak są one bardzo duże, tak więc niezależnie od tego, jak trzymamy dłoń na myszce, zawsze do tych przycisków sięgniemy. Oprócz tego łapią one już nawet tutaj na końcu, tak więc nie ma najmniejszego problemu z użyciem tej myszy, z dostaniem się do przycisku, kiedy tylko chcemy. Warto dodać, że mysz stworzona jest zarówno dla graczy prawo, jak i leworęcznych. Układ klawiszy jest dla obu przypadków taki sam. No i nie da się ukryć, że wersja limitowana jest raczej kierowana specjalnie dla graczy Dota 2, dla fanów, dlatego że za edycję limitowaną wiadomo trzeba więcej zapłacić, dlatego też ta oferta powinna być interesująca jedynie dla fanów. Zwykli gracze mogą się zdecydować na zwykłą wersję Kany i cieszyć się z niej na takim samym poziomie, jak podczas kiedy kupiliby wersję limitowaną. Myszka w połączeniu z podkładką bardzo ładnie się komponuje. Trzeba przyznać, że akurat z tą podkładką te szarości nie przeszkadzają aż tak mocno, dlatego że podkładka odbija się na kolor szary, dzięki czemu bardzo ładnie się to komponuje. Te czerwieni podświetlenia dobrze wyglądają z czerwonym logo na podkładce. Tak więc jeśli chodzi o to połączenie, to nie mamy zastrzeżeń, wygląda to bardzo dobrze. Podsumowując, mysz Kana to udana myszka od SteelSeries. Wersja limitowana, którą teraz testowaliśmy, jest skierowana raczej szczególnie dla fanów gry Dota 2. Wszystkim innym polecam zakupić sobie normalną Kanę, jeśli się nią zainteresowaliście po obejrzeniu tej wideorecenzji, a najlepiej zakupić ją w sklepie procpu.pl. Oprócz tego zapraszam Was do oglądania naszych fanpage'y facebook.com/ehardware oraz facebook.com/procpu. Tam znajdziecie zawsze nowinki z tego, co się u nas dzieje, z konkursów, które organizujemy, z recenzji, które robimy i które wrzucamy. Tak więc warto być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnej wideorecenzji.